Promowanie inicjatyw mających na celu wdrażanie polityki środowiskowej, modernizowanie śląskich oczyszczalni ścieków i kanalizacji, dofinansowanie proekologicznych inwestycji, edukacja ekologiczna, zarządzanie surowcami i wspieranie gmin w budowie systemów gospodarowania odpadami. Rok 2014 był niewątpliwie dla Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach czasem intensywnej pracy. W przededniu nowego roku kalendarzowego przypomnijmy najważniejsze inicjatywy Katowickiego Funduszu zarejestrowane okiem kamery Telewizji Zabrze. Styczeń 2014 to czas podsumowania 5 lat wdrażania przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2007-2013, którego celem jest poprawa atrakcyjności inwestycyjnej Polski i jej regionów poprzez rozwój infrastruktury technicznej, ochronę i poprawę stanu środowiska, zdrowia, zachowanie tożsamości kulturowej i rozwijanie spójności terytorialnej. Dzięki programowi na Śląsku realizowanych jest 17 projektów środowiskowych o łącznej wartości 800 milionów złotych. Ponad połowa tej kwoty to dofinansowanie z Unii Europejskiej. Luty 2014. W ramach programu badawczo-rozwojowego Czyste powietrze dla Śląska na terenie kopalni Krupiński w Suszcu ruszyła linia produkcyjna ekologicznego paliwa, które ma być nie tylko bezpieczne dla środowiska, ale także ma pomóc w walce z niską emisją na Śląsku. Pierwsza tego typu inwestycja w Polsce pochłonęła około 20 milionów złotych. Ponad 9 milionów to preferencyjna pożyczka udzielona przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Nowa instalacja do produkcji ekologicznych brykietów to istotny krok w celu polepszenia jakości powietrza na Śląsku. Marzec 2014. W Parku Naukowo-Technologicznym Eurocentrum w Katowicach otwarto biurowiec pasywny, zużywający ośmiokrotnie mniej energii od tradycyjnych budynków. W laboratoriach właściwości cieplnych budynków czy inteligentnych sieci energetycznych nowo otwartego biurowca będą prowadzone badania nad alternatywnymi źródłami energii. To znak, że także na Śląsku można budować innowacyjnie i energooszczędnie, tym bardziej, że osoby prywatne mogą liczyć na dofinansowanie ze strony Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Kwiecień 2014 to miesiąc ekologicznej edukacji i uwrażliwiania mieszkańców Śląska na niedoceniane często walory przyrodnicze naszego regionu. Dlatego Tydzień Ziemi w Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu czy akcja Zielona Wyspa Śląsk po raz kolejny uzyskały wsparcie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Także w kwietniu fundusz już po raz 20 uhonorował osoby wyróżniające się w działalności proekologicznej na terenie województwa śląskiego, wręczając im zielone czeki. Maj 2014. Ekologiczne warsztaty, gry, zabawy, wykłady oraz prelekcje. Tak wyglądał Międzynarodowy Dzień Bioróżnorodności w Śląskim Ogrodzie Botanicznym w Mikołowie. Akcje unikalnego w skali całego kraju obiektu z roku na rok przyciągają coraz więcej osób zainteresowanych ekologią i troską o środowisko naturalne oraz przyczyniają się do podnoszenia świadomości ekologicznej mieszkańców regionu. W czerwcu 2014 Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach po raz kolejny uruchomił dwie linie kredytowe: Dom energooszczędny oraz ograniczenie emisji zanieczyszczeń do atmosfery, które mają umożliwić przeciętnemu Kowalskiemu pozyskanie dofinansowania na proekologiczne inwestycje. Dzięki uruchomionym w 1997 roku liniom kredytowym prywatni beneficjenci do dnia dzisiejszego na ograniczenie niskiej emisji, wymianę starych kotłów grzewczych na nowe energooszczędne, budowę przydomowych oczyszczalni ścieków czy termomodernizację ścian i stropów budynków pozyskali ponad 114 milionów złotych. Lipiec 2014. Ludzi wrażliwych na sprawę ekologii nie brakuje. Tych, którzy na terenie województwa śląskiego działają najaktywniej, w lipcu nagrodziła kapituła Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. W konkursie Ekoaktywni 2014 udział wzięły organizacje pozarządowe oraz szkolne koła ekologiczne. Katowicki Fundusz łącznie przyznał 21 nagród pieniężnych. Sierpień 2014 to czas podsumowania efektów wprowadzonej 1 lipca 2013 roku tzw. ustawy śmieciowej i ogłoszenia przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach drugiej edycji konkursu na realizację kampanii dotyczących gospodarki śmieciami w gminach. We wrześniu dzięki finansowemu wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach mieszkańcy Śląska mogli poznać jeden z najcenniejszych obszarów przyrodniczych w całej Unii Europejskiej – Puszczę Białowieską. 80 wielkoformatowych zdjęć autorstwa uznanego na całym świecie polskiego fotografa i twórcy filmów dokumentalnych o dzikiej przyrodzie Jana Walencika wystawiono w Śląskim Ogrodzie Botanicznym w Mikołowie w ramach projektu Arbores Vitae.
W październiku w siedzibie Katowickiego Funduszu podpisano umowę na udzielenie dotacji na budowę nowoczesnego radaru na Górze Świętej Anny. Dzięki tej inwestycji synoptycy będą mogli z większą dokładnością przygotowywać prognozy pogody, a co najważniejsze, określać miejsca wystąpienia gwałtownych zjawisk meteorologicznych. Katowicki Fundusz wspiera także innowacyjne rozwiązania. Dzięki jego środkom w gminie Pietrowice Wielkie powstaną kolejne przydomowe oczyszczalnie ścieków. W listopadzie w Zabrzu otwarto jeden z najnowocześniejszych w kraju szpitali ginekologiczno-położniczych, Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka. Inwestycja pochłonęła prawie 43 miliony złotych. Termomodernizację budynku oraz budowę instalacji solarnej wsparł Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Grudzień to miesiąc podsumowań.
Po raz kolejny w roku budżetowym osiągnęliśmy takie wyniki, jak zakładaliśmy, a o tej nawiązce mówię w kontekście projektów europejskich, których liczbę mimo końca perspektywy finansowej udało nam się parokrotnie zwiększyć. Mechanizm udzielania funduszu jest taki, że nie wskazujemy konkretnych zadań, a pewne kierunki finansowania. Tutaj z uwagi na specyfikę naszego regionu podstawowym działaniem jest ochrona atmosfery, ochrona powietrza. Jest to bezsprzecznie największy składnik naszego budżetu. Na to wydajemy ponad 300 milionów złotych w ciągu roku, w ogólnej skali około pół miliarda. Myślę, że mieszkańcy to zauważają, czyli poprawę jakości powietrza w poszczególnych gminach, poprawę również przy okazji estetyki budynków, ponieważ są to działania związane zarówno z wymianami źródeł ciepła, czy to poprzez ich modernizację, czy też podłączenia do sieci ciepłowniczych, a także termomodernizację budynków. To jest naszym najważniejszym priorytetem i jest to również ten kierunek, na który wydatkujemy najwięcej środków. System udzielania finansowania przez Wojewódzki Fundusz w naszej ocenie obejmuje wszystkie konieczne kierunki, ale oczywiście możliwe są między innymi przesunięcia. Pamiętajmy, że ochrona środowiska to bardzo szerokie spektrum, to począwszy od atmosfery, poprzez ochronę powierzchni ziemi, czyli tak mówiąc językiem bardziej przystępnym, kwestie gospodarki odpadami, poprzez ochronę wód, ale również ochronę przeciwpowodziową, a także, co jest bardzo istotnym elementem, aczkolwiek dość mało widocznym, ochrona stricte przyrody i edukacja ekologiczna. A pozostałym komponentem naszej działalności jest realizacja i wdrażanie programów europejskich. Realizowane ze środków Wojewódzkiego Funduszu jest szereg inwestycji. Powiem tylko, że w tym roku zawarliśmy ponad 900 umów na kwotę prawie pół miliarda złotych. To świadczy o tym, że skala jest bardzo duża. Są gminy, w których realizujemy kolejne już, bywa, że naste etapy ograniczenia niskiej emisji. Mamy też takie gminy, które realizują kompleksowe projekty energetyczne. To nas bardzo cieszy i wiemy, mamy nadzieję, że ludzie to zauważają i doceniają. Chcemy, aby środki Wojewódzkiego Funduszu były środkami maksymalnie blisko ludzi. W związku z tym planujemy również pewne zmiany w systemie dofinansowania przedsięwzięć realizowanych przez osoby indywidualne, tak aby jeszcze bardziej poszerzyć krąg odbiorców środków Wojewódzkiego Funduszu. Mamy nadzieję, że te wszystkie działania, łącznie z działaniami edukacyjnymi, które staramy się nakierowywać na wszystkie grupy, począwszy od dzieci, od przedszkól, szkół, aż do osób starszych, seniorów. Chcemy, aby te wszystkie grupy miały pełny dostęp do informacji ekologicznej, o informacji środowiskowej, tak żeby wiedziały, co się zmienia i co powinny same robić, aby nam w tym pomóc. W chwili obecnej zakończyła się już poprzednia perspektywa finansowa Unii Europejskiej, natomiast możliwość rozliczenia z niej środków będzie jeszcze przez cały rok przyszły, więc to właśnie spowodowało znaczący wzrost projektów realizowanych ze środków europejskich. W roku 2015 będziemy oczywiście chcieli kontynuować te zadania, które rozpoczęły się w tym roku, ponieważ nasze zadania bardzo często są zadaniami realizowanymi przez kilka lat, a także przymierzamy się do nowej perspektywy unijnej i mam nadzieję, że pozwoli to we współpracy z władzami województwa na pozyskanie bardzo dużych środków dla naszego regionu.
Rok 2014 cały zespół kończy wielkim sukcesem. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach został bowiem ponownie wybrany jako instytucja wdrażająca program Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020.